Zanim zaczniemy tę modlitwę, zatrzymaj się na chwilę. Jeśli te słowa przynoszą ci spokój, pamiętaj, by subskrybować ten kanał. Zostawić serce, napisać kilka słów w komentarzu i podzielić się tą modlitwą z kimś, kto dziś też szuka nadziei. Niech dobro, które dziś otrzymasz, popłynie dal. Ej! Są takie dni, w których wydaje się, że wszystko, co mieliśmy, po prostu znika. Nie wiemy, gdzie to się stało ani dlaczego. Zgubiliśmy coś, co wydawało się stałe, może rzecz, może człowieka. A może poczucie sensu, wiary, bezpieczeństwa. Cisza po utracie potrafi być najgłośniejszym dźwiękiem świata. W takich chwilach Bóg posyła nam przyjaciela świętego Antoniego. Nie tylko patrona zagubionych rzeczy, ale przewodnika dusz, które utraciły drogę do światła. On przypomina, że to, co naprawdę ważne, nie ginie. Tylko czeka, aż serce znów się otworzy. Usiądź teraz wygodnie. Oddychaj spokojnie. Nie musisz nic robić. Nie musisz nic naprawiać. Po prostu pozwól, by ta modlitwa poprowadziła cię powoli do miejsca, gdzie Bóg odnajduje te, o, co ty straciłeś. Kiedy coś tracimy, najpierw czujemy pustkę. Potem żal, a potem lęk. Bo strata dotyka nie tylko tego, co zewnętrzne, ale porusza to, co wewnętrzne, naszą wiarę, naszą nadzieję, naszą ufność. Ale Bóg nie pozwala, by cokolwiek zginęło naprawdę. W Jego oczach wszystko ma swoje miejsce. Każda zguba może stać się drogą powrotu. Każdy ból lekcją dojrzewania. Każda cisza modlitwą, której jeszcze nie nauczyliśmy się słuchać. Święty Antoni powtarza: nie bój się szukać, bo szukanie jest te już drogą do odnalezienia. Święty Antoni, przychodzę dziś do Ciebie z sercem ciężkim i zagubionym. Nie wiem, gdzie się podziała moja siła, moja radość, M, a gdzie pewność, że wszystko ma sens. Patrzę na świat i widzę chaos. Patrzę w siebie i widzę ciszę, która boli. Pomóż mi uwierzyć, że Bóg wciąż widzi mnie w tym wszystkim. Że Jego spojrzenie nie zgubiło mnie, choć ja zgubiłem Jego głos. Pomóż mi odnaleźć spokój, który straciłem.
Gdy próbowałem wszystko naprawić sam. Naucz mnie szukać nie po omacku, lecz z ufnością. Że to, co prawdziwe, nigdy się nie gubi. Tylko czasem ukrywa się w cieniu, bym nauczył się patrzeć głębiej. Święty Antoni, przypomnij mi, że nic nie jest przypadkiem. Że Bóg nie zabiera, by karać, lecz by oczyścić przestrzeń w sercu na nowe światło. Panie, przez wstawiennictwo świętego Antoniego, daj mi siłę, bym potrafił czekać. Bo najtrudniej czeka się wtedy, gdy serce jest zrani. One. A jednak właśnie w ciszy kiełkuje nadzieja. Niech Twoja obecność wypełni każdy zakamarek mojego lęku. Niech Twoje światło dotknie miejsc, których się boję. Niech te Twoja miłość odnajdzie to, co w moim wnętrzu zgasło. Święty Antoni, pomóż mi wierzyć, że wszystko, co tracę, ma sens, który późnam, gdy przyjdzie czas. Pomóż mi zaufać, że to, czego dziś nie rozumiem, jutro stanie się błogosławieństwem. Święty Antoni, naucz mnie widzieć odnalezienie nie tylko w rzeczach, ale w relacji z Bogiem, który zawsze czeka. Niech Jego obecność stanie się moim domem. Kiedy gubię drogę, przypomnij mi, że On jest drogą. Kiedy gasnę, pokaż mi, że On jest światłem. Kiedy nie mam siły, naucz mnie szeptać Jego imię, bo samo Jezu wystarczy, by powrócił pokój. Niech każda zguba stanie się początkiem nowego zaufania. Niech każde nie wiem przemieni się w wierze. N. Niech każda łza stanie się modlitwą, która oczyszcza, a nie niszczy. Święty Antoni, prowadź mnie, gdy moje oczy nie widzą sensu. Niech Twoje słowa staną się latarnią. Gdy mój głos milknie, niech Twoja modlitwa uniesie mnie w ciszy. Są chwile, kiedy nie widać końca drogi. Gdy każde pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Wtedy, święty Antoni, przypomnij mi, że Bóg odpowiada w ciszy. Pomóż mi trwać, gdy wszystko w środku się burzy. Pomóż mi ufać, gdy wszystko we mnie krzyczy, że już nie warto. Pomóż mi wierzyć, że jeszcze odnajdę to, co zgubiłem. A może nawet coś więcej: spokój, pokorę, sens. Bo Bóg nie gubi swoich D Z i eci. On pozwala im się zgubić tylko po to, by mogły odkryć, jak bardzo są kochane. Święty Antoni, dziękuję Ci, że przypominasz mi o nadziei. Dziękuję, że uczysz mnie widzieć Bożą obecność w miejscach, gdzie wcześniej widziałem tylko stratę. Niech moje serce stanie się miejscem, w którym nic już nie jest zgubione, bo wszystko ma swoje znaczenie w Bożym planie. Daj mi serce spokojne i ufne. Daj mi oczy, które widzą światło, nawet w mroku. Daj mi wiarę, która nie pyta dlaczego, lecz mówi cicho: wiem, że jesteś. Usiądź jeszcze przez chwilę w tej ciszy. Oddychaj powoli. Poczuj, J, że to, co było ciężarem, staje się teraz lekkie. Bo Bóg właśnie w ciszy uzdrawia twoje serce. Nie musisz już szukać gorączkowo. Nie musisz się bać. Wszystko, co prawdziwe, wróci. A to, co nie wraca, nie było potrzebne do D. Rogi. Święty Antoni, patronie nadziei, prowadź mnie każdego dnia ku światłu, którego nie da się zgubić. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci spokój, zostaw znak serca, subskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, co czujesz po tej modlitwie. I udostępnij ją komuś, kto dziś też potrzebuje nadziei. Niech święty Antoni pomoże odnaleźć światło tym, którzy jeszcze błądzą w ciemności. Wróć jutro, by znów się pomodlić. Pokój z Tobą.